Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. W tej chwili jestem przed chatą polską razem z córką i idziemy kupić coś na śniadanko. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy dosyć pochmurno, zaraz Wam powiem, jaka jest temperatura. piętnaście i pół stopnia. Zapowiada się, że będzie troszeczkę cieplej, słoneczko trochę wychodzi, także będzie w porządku. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam. Tylko gdzie jest waga, żebym mogła ją zważyć?
Chyba, chyba gdzieś tam.
Tak? Ta ład... Nie ma?
Nie ma wagi?
A, no to świetnie. A właśnie, na kasie można. Tak, tak mniej więcej. Taką jakąś małą wzięła. No, może tą.
No tak.
<laughs> Proszę, waży mi pani? Czy tam jest gdzieś waga?
Jak pani na dyszy sobie rozpo... Aha, bo pani chce w ogóle zobaczyć, ile waży, tak? To niech pani położy.
Tak, no. Podaj ilość. Odłóż towar do strefy pakowania.
Kilo sto dziewięćdziesiąt.
Dobra, dziękuję. Której przyprawy szukasz?
Patrzę, czy nic się nie zmieniło tutaj.
Suszone pomidory. Ciekawy sok tutaj. Ananas, kiwi, szpinak. Dzień dobry, moje kokluszki. Chodźcie szybciutko do środeczka. Szybciutko, no szybciutko. No dzień dobry. O Jezus, babunia przyjechała. No tak, no dzień dobry, słoneczka. No słoneczko, następne moje. Czekajcie, zrobimy haul. Zrobimy haul zakupowy, Pęczy. Robimy haul zakupowy, tak. O Jezus, no tak, Timonek też robi haul zakupowy. I słuchajcie, jesteśmy z huncwotami na spacerku, prawda, Timuś? Timuś, każdy krzaczek jest jego. Moi kochani, i my właśnie wróciliśmy ze spacerku i już Wam pokazuję, co kupiłyśmy w sklepie. Tymianek, właściwie większość to kupiła córka. Tymianek, pokażę, co kupiła córka, a co kupiłam ja. Tymianek, pierś z kurczaka, bo będzie dzisiaj nagrana na obiadek, bo wczoraj była tak pyszna ta pierś, naprawdę rewelacyjna. Ziemniaczki, tylko nie powiem Wam cen, bo jakby nie pamiętam. Mm, szynka, bardzo dobra z kurczaka szyneczka, my ją nazywamy kwadratowa. Bułeczki dwie, tradycyjnie te same z tej samej piekarni, bo one są bardzo dobre. I to byłoby na tyle, słuchajcie. Aha, ja Wam nie pokażę mojego, bo kupiłam dynię, słuchajcie. No, była w dobrej cenie trzy pięćdziesiąt za kilogram. A kto tutaj tak pęchci babuni? I słuchajcie, jak byliśmy na spacerku, uj, to poczekajcie. Jak byliśmy na spacerku, to nazbierałam sobie znowu szyszek. I zapomniałam wziąć siatki. Gdybym wzięła siatkę, miałabym ich więcej, prawda, Pinczuś? Ty nie wiesz, na kogo patrzeć, nie? Czy ma... A tu córcia przygotowuje już śniadanko. Tak, a ty już czekasz. No czekasz na to śniadanko, tak? Gdzie ty zaglądasz? To jest szyszka, Timuś. Ty nie możesz szyszek. Nawet do zabawy. Bo by się pochorował, maleńki, pochorował by się piesek. No, tak. Tu tableteczka dla Timonka, bo bierze antybiotyk. Słuchajcie, i my z Córunią <laughs> I z Córunią siadamy do śniadanka i życzymy Wam smacznego. Już jesteś. No to tak, no tak, no tak. Słuchajcie, zobaczcie, jak ona tutaj, o Jezus, aż już języczkiem tąpie. Córka udaje, że kroi i ona już... Mmm, co tu będzie teraz? Słuchajcie, pinczu już przygotowany jest. Ojeju. Mm. Koniec, po śniadanku. Ode mnie też dostały. Tak? Takie buzi mu dajesz, a jakie buziaczki. Słuchajcie, i my z córeczką pijemy kawusie i za chwilę uciekamy z domku i życzymy Wam miłej kawusi, jeżeli pijecie razem z nami. Słuchajcie, Timon pilnuje miski. Idziesz, Timon, sprawdzić, czy za dużo nie zjadł Pinci? Zobaczcie, Timon patrzy na Pinchiego z wyrzutem, bo tu ma chrupki. <laughs> O Jezu. Słuchajcie, bo żebyście wiedzieli, on pilnuje <laughs> misek, żeby Pinci nie zjadł. A jak Pinci podejdzie i trochę podkradnie, to jest po prostu zniesmaczony tą sytuacją. Słuchajcie, i córce przywiozłam trochę pig, kilka i resztę wezmę dla syna, bo dzisiaj jeszcze pojedziemy do mojego syna z córką, jego narzeczonej. Idziemy po wodę na siłownię, którą biorę, nie wiem, taką z dzióbkiem najlepiej byłoby, ale nie widzę z dzióbkiem.
Jest.
Gdzie widzisz?
Ustroiony.
A, jest. To ja też biorę. <laughs> To dodaję. Słuchajcie, laminacja brwi, zestaw dwadzieścia trzy złote. No ciekawe co to. Może być fajne. To w środku, słuchajcie, wygląda. Fajna sprawa może być.
Słuchajcie,
Idziemy jakieś ciasto kupić, bo jedziemy do syna, więc do kawki, żeby zjeść. Słuchajcie, musiałyśmy przyjechać do innego Lidla, bo tam było wykupione całe słodkie. A to co to jest? Takiego... A nie, to są eklery, ja nie cierpię eklerów. Ten serniczek ładnie wygląda. Nie wiem. Co to jest napisane?
Czarny las.
Czarny las? No to może weźmiemy ten czarny las.
No.
Okej, no to już mamy, nie? Kochani, miałyśmy jechać na siłownię, ale okazało się, że musimy coś załatwić, także wróciliśmy z powrotem i jesteśmy w domku. Córeczka też robi obiadek, marcheweczki, będzie to samo, bo po prostu to było tak pyszne, tak mi smakowało, że poprosiłam, żeby zrobiła to samo. Moja córka jest tak precyzyjna, że tu jedna biała żyłeczka nie zostanie. Ona tu wytnie wszystko. Słuchajcie, papryka, kurkuma. Co tu jeszcze jest? Papryka, kurkuma, tymianek.
Tymianek.
I to wszystko. Dzisiaj trochę inaczej, nie? Bo wczoraj było z przyprawą od kurczaka. Słuchajcie, te pyszniutkie marcheweczki z miodem i z masełkiem. I kochani, my do pysznego obiadku zasiadamy, także życzę Wam smacznego. Pincz już jest, słuchajcie, na posterunku. Tak, na posterunku. O, jest drugi, jest drugi. Ancymon idzie. No, także jeszcze raz życzę Wam smacznego.
Moi kochani, w tej chwili
Jezus Maria, te bary tutaj.
Bary jak kot stary. Słuchajcie, jedziemy w tej chwili do mojego e, syna razem z córką. Kupiłyśmy ciasto i jedziemy na kaweczkę, ale nie mam makijażu, bo u córki sobie zmyłam. Zrobiłam sobie pielęgnację. Czekajcie, pokażę wam to ciasto. O, o Jezus, nie mogę się... Takie kupiłyśmy. Ciasteczko pyszne. No, także jedziemy. Nie, oni chyba jadą. Oni przyjeżdżają chyba po prostu tamtędy. No to jest ta godzina, co tu jest taki korek, ja zapomniałam. I słuchajcie, jesteśmy na miejscu. I akurat syn szedł, także go spotkałyśmy po drodze. Tak? Codziennie to sprzątają? Mogliby przyjść też do mnie. Posprzątać.
Ale sprzątają na klatce, oni mieszkają.
Ale do mnie mogli mieszkania przyjść. Do domku. Kochani, tutaj mają taki syrop um, pumpkin spice i sobie zrobię z tym syropkiem. Mhm, tylko... I kochani, zasiadamy do ciasteczka, jemy z kawunią. Niam, niam, niam. Ale pysznie wygląda, naprawdę.
Dobra.
Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam na przepiękny dzień ze mną, ale również też część dnia będzie z córeczką. Ale pokażę Wam, co ona, przed chwilą byliśmy na spacerku z psami i pokażę Wam, co ona znalazła.
Słuchajcie,
Zobaczcie, jakie piękne grzybki znalazła. No cudne, a jak pachną. Piękne grzybeczki. A ja, słuchajcie, oczywiście szyszunie zbieram nadal. No śliczniut dary natury. Dzisiaj, słuchajcie, mamy takie bułeczki wieloziarniste, znaczy nie wiele tego ziarniste jest ze słonecznikiem. Jestem ciekawa, jak ona z tej samej piekarni, bo te są przepyszne, słuchajcie. A zobaczymy, jak te smakują. Kochani, jak zwykle przy śniadanku przychodzę Wam życzyć smacznego, ale pyszne. Mam nadzieję, że te bułeczki będą, nie? Zobaczymy, bo te poprzednie są smaczne bułeczki. Kochani, już tutaj z tej pigwy córcia sobie pokroi, zasypie cukrem i będzie miała syrop, mm, taki zdrowy syrop, bo pigwa ma dużo witaminy C do herbaty. Ja córeczce zrobiłam kawkę, także biorę swoją i jej kaweczkę. Zobaczcie, jakie one są piękne, śliczne. Biorę jej i swoją kawunię. Zasiadamy i za chwilę musimy uciekać, także nie wiem, czy jeszcze dzisiaj vloga będę kręcić, bo coś nam znowu wypadło, także do zobaczenia wy za chwilę, a ja pewnie za parę. Słuchajcie, już jesteśmy z powrotem w domciu. Wszystko załatwiłyśmy pomyślnie. I słuchajcie, córka właśnie robi teraz kurczaczka z przyprawą. Jaką dasz ty? Papryczkę?
Papryka i kurkuma.
Papryka, kurkuma, bo w ogóle będzie robiła dzisiaj, słuchajcie, tortilkę. Tak, Timuś? Timuś lubi tortilkę. Timuś wszystko, co mięso lubi. No zakąski tutaj kurczaczek pyszny. Mam taką ochotę, słuchajcie, na herbatkę.
A córcia miętka. Miętka. A huncwoty cały czas patrzą, żeby tylko coś dostać, tak? No. Słoneczko się pojawia i znika. Ale w miarę ciepło jeszcze jest. Tutaj, słuchajcie, przygotowania trwa. A skąd masz tyle czosnku takiego pięknego? Przygotowania trwają, a ja Wam pokażę, o, to jest to, o czym mówiłam, co córcia robi z cukrem pigwę. Taki syropek. I kochani, ja z tą piękną tortilką, ale wygląda tak niesamowicie smakowicie. Zasiadam do jedzonka i życzę razem z córcią i życzymy Wam smacznego. Przed chwilą właśnie z córeczką byłyśmy w Lidlu, kupiłyśmy ciasteczka, do tego kawunia, ale jeszcze mamy, słuchajcie, jeszcze mamy czekoladkę i włączamy sobie serial jakiś fajny. Córka mówi, że a co ty byś chciał czekoladkę? Ty nie możesz, piesek, nie możesz czekoladki, bo by był chory bardzo. Słuchajcie, idziemy tutaj, tu jest taki skwerek i tu jest pełno szyszuni. I będziemy teraz zbierać, Timuś. Zobaczcie, ile tu jest szyszek. Pełno szyszuni. Pięknych. No ty, Piczuś, ty chciałeś babci telefon posiusiać? Tu było pełno grzybków, a zostały tylko purchawki, już ktoś pozbierał. Tak? A zobaczcie, ile mam szyszek. Całą siatę szyszek. Zobacz, jakie piękne. O, jakie duże, zobacz.
Pokaż.
Jakie tu są piękne.
Są wszędzie.
Tu są wszędzie grzyby. Tu. Tu.
Tam do góry gdzieś nie ma.
Czekaj, muszę tam wejść.
Nie,
Nie, tam nie ma. Tu, bo tu jest y, wilgoć, nie? Dlatego, ale tam chyba są dalej. Tu chyba są, nie czasami?
nie, tam są liście chyba.
Nie, to są liście, no.
Ale jajka, co?
Ale tu jest w tych krzakach jest dużo. Kochani, ja dokończam właśnie oglądanie serialu. Dostałam od córki, <laughs> ty, ty byś chciał, ja wiem. O Boże, jak on chodzi na dwóch łapkach. Dostałam, słuchajcie, klopsiki <laughs> od córki na jutro na obiad, będę miała, bo przestań, maleńki. Bo kupiłam noci, także będę miała. Pyszne. Chowam do torebki.
Tu mam, słuchajcie, szyszunię, także jestem przeszczęśliwa, słuchajcie, ze zdobyczy. Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym dniu na moim vlogu. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, zabieramy się za ten dzionek, a dzisiaj mamy naprawdę typowo jesienną pogodę, już jest naprawdę chłodno. Jak dzisiaj wychodziłam rano do pracy, to były, słuchajcie, nie uwierzycie, dwa stopnie. Także piekielnie zimno, można by było powiedzieć. No i co, zabieramy się za ten dzionek. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie. Słuchajcie, u mnie już powoli jesiennie się robi na stole, wpadła dynia, ale słuchajcie, zobaczcie, ile tu mam szyszek. I te szyszki właśnie, nie wiem, co mam z nimi zrobić, czy je przed dom wystawić, czy je tutaj. Auć, ale się uderzyłam. O, hello. <laughs> Czy je tutaj zostawić, także nie wiem, nad tym jeszcze muszę po prostu pomyśleć. A ja już tak naprawdę na ciepło, chociaż nie do końca, bo tutaj to ja mam krótki <laughs> rękaw, jeszcze wiecie, w razie jakby się zmieniła pogoda, to zawsze mogę ściągnąć sweterek i mm, być w krótkim rękawku, bo jest dzisiaj naprawdę wyjątkowo chłodno. Dobra, ja torebkę mam uszykowaną. Tak jak mówiłam, ruszymy, ruszamy z tym dzionkiem. I słuchajcie, ostatnio byłam u syna, ale to wiecie z vloga. I słuchajcie, dostałam takie piękne podstawki. To może służyć jako, wiecie, podstawka pod świeczkę, ale równie dobrze może, wiecie, na jakieś przekąski być. I to wydaje mi się, że tutaj fantastycznie mm, współgra właśnie z tą dynią. Jeszcze parę rzeczy pewnie znajdzie się na tym stole takich typowo jesiennych. Ale bardzo mi się podobają te podstawki i to też dostałam. Zobaczcie, jakie piękne. A tutaj ten zakątek tak bardzo mi się, słuchajcie, podoba, że chyba będę musiała nazbierać jeszcze więcej szyszek, żeby wyłożyć przed domem. No zobaczymy. Kochani, jesteśmy chwilę później, parę godzin później. <laughs> Jedziemy w tej chwili, jestem z córką, jedziemy w tej chwili kupić coś na obiadek. Także, także to tyle. Idziemy do Netto, co tutaj mają na promocji dzisiaj? Melon, mango i kiwi. O, ziemniaczki za dwa złote. Same pyszności. Ale ładne tutaj to z tym jajeczkiem, nie? Słuchajcie, córka <laughs> pobiegła po nie szybciutko, żeby wyprowadzić je na dwór, ale nie, nie pozwoliłam iść, bo mówi, że one się tak zaczną cieszyć, że jeszcze popuszczą z tej radości. Także czekam na nie. W sumie to wychodzi. Kocie, tu kot sąsiadów, słuchajcie. O Jezus Maria, dzień dobry Państwu, dzień dobry. No idziemy, idziemy. Siusiu zróbcie, chodźcie szybciutko. Słuchajcie, i nazbierałam sobie troszeczkę na spacerze darów natury i będę robić wieniec. Nie dzisiaj, ale jednak będę robić. A jaki mam pomysł na ten wieniec, na pewno Wam zdradzę. W najbliższym vlogu pewnie, bo chyba już nie w tym. Dla ciasteczka maleńkim. Za, zaserwować. Proszę. Smacznego i proszę. <laughs> To, to tak leży tutaj, ale piłeczki nie puści. A tamten huncut co wyprawia. Szaleją, szaleją.
Nie mogę tylko krzyczeć.
Idziesz do babuni.
Zobaczcie, to tutaj leży ze mną. Co ty wyprawiasz? Piłeczkę mi przynosi, nie chcę oddać. Dawaj tą piłę. Idziesz? Idziesz, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj. Słuchajcie, ale zrobiłam sobie tak pyszną herbatkę z sokiem pomarańczowym, cytrynką i zwykłą czarną herbatą, ale tak niesamowicie mi smakuje, naprawdę przepyszne. Zaraz Wam pokażę z jakim sokiem, poczekajcie. Pińczuś, oddaj tą piłeczkę, <laughs> oddaj. Uj. O, słuchajcie, z takim sokiem, a ja mam malinowy, bo dostałam od córki. I one są bez cukru. Słuchajcie, już teraz tutaj mamy obiadek, ziemniaczki nałożone. Tu jest, już Wam pokazuję, tu jest kurczaczek na parze. Kochani, my zasiadamy do obiadku, także życzę Wam wszystkim smacznego. Babunia przyjedzie zaraz, tak? Przyje, przywiozę coś smacznego, no. Kochani, i właśnie wyjeżdżam od córki, jadę po coś słodkiego, bo mamy po obiadku taką ochotę na coś słodkiego. Co prawda już z godzinka minęła po obiadku, także no, jadę do najbliższego sklepu. <laughs> Ja w ogóle dzisiaj, słuchajcie, mam taką, ale się trzęsiecie. Ja w ogóle dzisiaj, moi drodzy, mam taką ochotę na słodkie. Naprawdę coś mi dzisiaj, nie wiem, szarpie ten słodki. Słuchajcie, kupiłam takie słodkie, za chwilę pokażę Wam dokładnie. Jedziemy z powrotem. Tutaj ten sklep jest bliziutko, także już Wam pokazuję, co kupiłam. Kupiłam taką czekoladę bąbelkową i kupiłam jeszcze familijne. Ja bardzo lubię te familijne, my w ogóle lubimy. Także jedziemy z powrotem. Ale powiem Wam szczerze, dosyć duży wybór tutaj w tej Żabce jest słodkiego. Pogoda jest cudna, jest piękne słoneczko. Co prawda temperatura jest dosyć niska, bo czternaście i pół stopnia zaledwie, ale jest całkiem przyjemnie. Jakby tak było do wiosny, to byłoby ok. No niestety marzenie. Słuchajcie, zobaczcie, jaki tu jest Michu w środku. Ja nie wierzę, siedzi na, na miejscu pasażera. <laughs> Ale się ktoś ucieszy. Jakieś dziecko albo jakaś dziewczyna, słuchajcie, nie wiadomo. Dzień dobry. Już są awanturnicy, już są, tak? Chodź, Timuś, chodź, chodź, chodź. No dajcie mi wejść. O Jezu, o matko, no daj, no dzień dobry, no dzień dobry. Przecież nie było mi całe dziesięć minut, matko jedyna. No co kupiła ta babunia? No co kupiła? No co? O Jezu. Ale to nie dla was, moi drodzy, wy tu macie swoje pyszności. Gdzie są pyszności? Tu. Tu są pyszności dla maleńkich.
To jest po jednym ciasteczku, tu jedno. Jezus, Timo, byś mi palec odgryzł. Kochani, ja z pyszną malinową herbatką, słuchajcie, zasiadam do tego słodkiego. No mam już, nie będę się powtarzać, ale mam taką ochotę na to słodkie, naprawdę. Dzisiaj coś się ze mną stało i słodkie. Nieniulki też chcą, tak? Ale nie mogą niestety, wy macie swoje ciasteczka. O, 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 <laughs> zabij się! Zabij się! A moje perełki, babunia jedzie. No pa, słoneczka moje słodkie. Jedziemy do domciu. Smacznego, a nie ty wody pijesz. Okej, pa! Co? <laughs> Co miałam mówić? O, chodź malutka perełko. <laughs> Okej, pa! <laughs>